Hej, witajcie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was na recenzję tego niesamowitego małego zestawu z Lego Technic. Zapraszam. Zestaw jest dwa w jednym, a ja złożę tylko tą pierwszą wersję, czyli ten, nie wiem, to się nazywa spychacz czy co. Otwórzmy. Noż pudełko mi się rozwala, zanim to otworzę. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Wow! Wygląda naprawdę dobrze. Zobaczmy, jak instrukcja. No, no, no. Podoba mi się. Więc bierzmy się za składanie. Dobra, to może jak teraz buduję na spokojnie sobie. No nie, no dobra, w przyspieszonym <laughs> tempie, żeby Was nie zanudzać, to powiem trochę o tym zestawie. Zestaw nazywa się mini ładowarka, więc ogólnie spoko. Numer katalogowy tego zestawu to 42116. I nie można już tego zestawu kupić na oficjalnej stronie Lego, ale na Allegro krąży w okolicach 50 zł w tej chwili. Budowało mi się ten zestaw jak na Technic ok, chociaż ja wolę budować takie zwykłe zestawy, a nie takie technikowe. Chociaż Technic, no, ma dużo jakichś fajnych dodatków i ruchomych elementów, a teraz już tutaj kończę i buduję tą łychę. Zestaw złożony, no sporo klocków zapasowych, ale jest trochę minusów, ale to zaraz. Sam zestaw no naprawdę spełnia wymagania. Ma tutaj też jakieś liczniki, krzesło, więc naprawdę jest ok. W tym miejscu tu u góry można podnosić całą tą maszynę, znaczy tą łychę. I problem zaczyna się w tym miejscu. Żeby opuścić to, no to tutaj pojawia się problem z opuszczaniem tego, bo patrzcie na to. Przekręcam i robi taki skok. I to jest tutaj moim zdaniem największy minus, ten skok. Można też tutaj ruszać łychą w ten sposób. Tutaj odpowiednie miejsce i może ja to przytrzymam. I do góry i w dół. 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 I w dół. I w dół. I w dół. Dół, dół. Więc to można fajnie tak zgrać.
Więc ogólnie jest fajnie. Ostatnia rzecz to podnoszenie tutaj tego. Nie jest to jakoś bardzo niesamowite, ale zawsze coś. Oczywiście jeździ przód, tył, normalnie. Nie ma skrętnych osi, a ocena końcowa moim zdaniem dla tego zestawu to tak 8 na 10, przez to, że nie jest to płynne opuszczanie, podnoszenie, tylko są takie skoki. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę. I to tyle, widzimy się już w kolejny czwartek. Dzięki, na razie, cześć!